Jak długo jesteśmy owcami, w naszej obronie staje Chrystus. Jak zaczynamy się bawić w wilki, to musimy pamiętać, że jesteśmy sami. I to jest odpowiedź na pańskie pytanie, co się dzieje w Ziemi Świętej. Tam, gdzie ludzie pamiętają, że są owcami Chrystusa, kwitnie pokój, a tam, gdzie próbują się pobawić wilki, źle się to kończy. Nie da się cały czas żyć na karabinach. Jeśli chcemy mieć tam chrześcijan, to musi być także miejsce, gdzie może chłopak pójść z dziewczyną, gdzie mogą siąść w kawiarni, gdzie nie muszą się patrzeć, czy ktoś na nich nie strzela, nie patrzy się źle. Takie rzeczy też powstają i to też przy pomocy Kościoła w potrzebie. Nie jestem zwolennikiem migracji. Chcę, żeby każdy mógł żyć w swoim własnym miejscu i nie uważam, że ona jest rozwiązaniem. Wie pan się, jak się skończyło przyjęcie przez Polskę rodzin syryjskich w czasie tego wielkiego kryzysu migracyjnego?
Mhm.
Wszyscy uciekli z Polski.
Wydaje mi się, że w Polsce mamy okropnie dobrze, a ksiądz jest akurat z terenów, w których na pewno nie jest okropnie dobrze, tylko jest po prostu okropnie. Ten dysonans nie przeszkadza ojcu?
Powoli się zaczynamy przyzwyczaić, a nie zawsze można, kiedy rozmawia się z ludźmi z Ziemi Świętej i dla nich jest pytaniem o ich przyszłość, czy oni będą mogli zostać, kiedy staje się pytanie, oni w tym momencie, mówiąc tak brutalnie, mieli swoje żniwa, przyjeżdżało bardzo wiele pielgrzymów, chcieli być w miejscach Narodzenia Chrystusa. To była także kwestia ich utrzymania, ich rodzin. Kiedy jest tam pusto, to jest dla nich pytanie o przyszłość. A jeszcze bardziej duży kontrast, kiedy pojawiam się w Syrii i naprawdę człowiek doświadcza, że nasze problemy to są żadne problemy. Kiedy się patrzy na ludzi, którzy mają problem dotarcia do domu, którzy mają kłopot ogrzaniem tego domu, a w Syrii jest zimno, dawno tak w życiu nie zmarzłem jak tam. To są kamienne domy bez ogrzewania, więc proszę sobie wyobrazić, jak tam się oni czują. Kiedy jest to problem dotyczący zapewnienia więcej niż jednego posiłku dziennie, kiedy spotyka się z ludźmi i potem dowiaduje się, że znowu były działania jakieś wojenne i ktoś z nich zginął, inaczej się to mówi.
Teraz wojna się skończyła, zamroziła lub skończyła. Prezydentem jest dżihadysta. Czy to oznacza dla chrześcijan w Syrii mm, złą perspektywę?
Niepewność to chyba najbardziej słowo, które dotyka.
Prezydent mówi Syrii tak, ja może byłem dżihadystą, ale nie lubię, jak mi to się wypomina, ponieważ nigdy nie atakowałem cywilów.
Problem polega na tym, że zmieniła się też sytuacja chrześcijan. To było około piętnaście procent, to była licząca się mniejszość w tym kraju. W tej chwili to jest około półtora do dwóch procent, więc ich głos jest mniej już słyszalny. Zmieniła się struktura. To są przede wszystkim ludzie starsi, młodzi ludzie wyemigrowali, Europa ich przyjęła, nie ma ich po prostu. To jest społeczność, to jest tylko dwa procent dzieci w tym momencie. I to jest społeczność, która ma świadomość tego, że wpływ e, islamu jest coraz większy na życie e, takie ich, takie domowe, Pan, e, kilka miesięcy temu miało być odbyć się konkurs w Homs, konkurs, e, koncert, który miano śpiewać pieśń, która stała się jednym z hymnów całej tej rewolucji.
Domowe nawet.
E, na dzień przed mufti powiedział, że nie i koncertu nie było. Oni się tego boją.
Czyli jednak.
Tak, tego typu ingerencji. To są takie konkrety.
Czy tutaj, jak ksiądz bywa w Polsce, ja przypomnę, że, że ksiądz jest dyrektorem sekcji polskiej Pomoc Kościołowi w Potrzebie. To zapomniałem powiedzieć, a to jest przecież ważna, ważna historia. No i jest ksiądz w Polsce <clears throat> i przede wszystkim pytają księdza o katolicy, którym się ksiądz spotyka, członkowie rodzin, znajomi, o sprawy duchowe czy o Jędraszewskiego, albo takie evergreeny polskich rozmów na temat Kościoła.
Raczej mnie pytają w tym momencie o tamte miejsca. Oni wiedzą, że zawsze z tym byłem z, związany.
To dobrze.
Dlatego, że ja mówię, bo ja przychodzę przede wszystkim zawsze dziękować. W tej chwili też chcę przed Bożym Narodzeniem podziękować wszystkim tym, którzy weszli na naszą stronę p k w p kropka org, wszystkim tym, którzy zakupili jakieś rzeczy, takie <laughs> drobiazgi typu na choinkę, które były. Wszystkim tym, którzy pamiętali w modlitwie. Oni, chrześcijanie, bardzo lubią w tym momencie papieża Leona. To jest chyba najlepsze słowo. Papież jest naprawdę bardzo lubiany. Chyba stały się jako portrety jedną z bardziej popularnych rzeczy w tym, w tym kraju. Dlatego, że po prostu przyszedł. Specjalnie uczestniczył w liturgiach orientalnych. Dla...
Orientalnych to musimy chyba wytłumaczyć. Liturgia orientalna to
To są liturgie tak zwanych kościołów przedchalcedońskich, kościoła asyryjskiego, kościoła, kościoła um, ortodoksyjnego, syryjsko-ortodoksyjnego, czyli dawnych monofizytów. To są liturgie chrześcijan, którzy dawniej mówili tylko językiem aramejskim, czyli tych pierwszej grup chrześcijan.
Jezu, językiem Jezusa, prawda?
Dokładnie.
Robi wrażenie.
To robi wrażenie. Oni dalej w ten sposób odmawiają Ojcze Nasz. Dalej słowa konsekracji brzmią tak, jak je wypowiadał Chrystus. I papież świadomie był, to, to kościół armeński, najstarszy kościół chrześcijański, jaki mamy w znaczeniu państwa, które przyjęło chrześcijaństwo. I papież był właśnie z nimi. Właśnie w tych liturgiach uczestniczył. Oni to docenili, bo mówią, on pokazał światu, że my jesteśmy. To jest jego pierwsza pielgrzymka, a on był razem z nami. On w naszej liturgii uczestniczył. Myślę, że to, co my możemy zrobić, to pierwsza rzecz, żeby właśnie traktować ich jako naszych braci. Oni są. Dla nich ta świadomość jest niesamowicie ważna. To może być drobiazg, ale to już jest wiele. Modlitwa. Oni żyją modlitwą. Tam bez wiary nie można żyć. Albo się ucieka w tym momencie, albo się pogrąża w rozpaczy. Więc to, to co możemy dać im, to jest modlitwa. Czy możemy pomóc? Tak. Na naszej stronie p k w p kropka org można wejść, zobaczyć te wszystkie nasze kampanie, które są. Ja wiem, że to jest kropla w morzu potrzeb. To mnie często pytają. Te rzeczy pozwalają utrzymać się około pięćdziesięciu rodzinom w Ziemi Świętej, ale bez nas tych pięćdziesięciu rodzin by nie było.
Jeżeli z innych krajów, a takie akcje są prowadzone przez Pomoc Kościołowi w Potrzebie w innych krajach, inni się dołączą, to już mamy ładne osiedle. I to już jest zupełnie konkretna pomoc.
Którą, no oczywiście każdy człowiek, nawet nie dobrego serca, ale po prostu z jakimkolwiek sercem ochotnie wspomoże. Mam jednak do księdza takie pytanie trochę gorzkie, przedwigilijne, ale ono co roku powraca u mnie. Betlejem, Jerozolima, Ziemia Święta, one w żaden sposób nie kojarzą się z pokojem i świętością, tylko wieczną, wiecznym nasileniem konfliktu, wiecznym konfliktem, czasami bardzo nasilonym, przechodzącym wojnę, a czasami nie ma wojny, tylko jej zagrożenie wisi nad nami. No, czy to jest taki plan Boży, czy jednak to jest nasza radosna twórczość?
Ja jest, zawsze wszystkim mówię, że jestem głosicielem dobrej, a nie złej nowiny, więc skupię się na tym, co jest dobre, jeśli pan redaktor pozwoli. Tym, co mnie szokuje w tych miejscach, to jest yy, niesamowita współpraca, jedność chrześcijan. Myślę, że takiego ekumenizmu, jaki tam jest, każdy z nas by sobie życzył. Razem celebrują swoje uroczystości, odwiedzają się nawzajem, w szkole są ze sobą, znają się po imieniu. Centra kulturalne jednego czy drugiego kościoła są także dla drugiego. Kościół jest dla nich domem. Myślę, że jest to miejsce pokoju. Tylko trzeba przyjąć pewne wartości. Te wartości, które mówi się, że są fundamentem cywilizacji judeo-chrześcijańskiej. Wartość przebaczenia. Zaszokował mnie biskup łaciński, wikariusz apostolski Aleppo. Mówił o tym z boku, bo on tak jest bardzo skromny człowiek. To jest biskup, który dawniej nazwałby się confessores. Więziony, ma za sobą doświadczenie, próbę nawet wymuszenia na nim zmiany wiary, a jednak pozostał wierny Chrystusowi. I mówił, dlaczego ich wypuszczono. Bo szokiem dla ówczesnych władz państwa islamskiego było to, że kiedy dostali od rządu broń, powiedzieli, że nie będą strzelać do braci.
Aha.
I w tym momencie przypomniałem sobie słowa też Syryjczyka pochodzącego z Antiochii, który mówił, że jak długo jesteśmy owcami, w naszej obronie staje Chrystus. Jak zaczynamy się bawić wilki, to musimy pamiętać, że jesteśmy sami. I to jest odpowiedź na pańskie pytanie, co się dzieje w Ziemi Świętej. Tam, gdzie ludzie pamiętają, że są owcami Chrystusa, kwitnie pokój, a tam, gdzie próbują się pobawić wilki, źle się to kończy.
Nie ma takiej chęci zemsty na chrześcijanach za to, co robi Izrael w Gazie?
Myślę, że mogą się takie rzeczy pojawiać, ale chyba raczej nie. Myślę, że w tym momencie owszem, są, pojawiają się ataki. Myśmy byli w kościele, w którym wybuchła dwudziestego trzeciego czerwca w czasie w niedzielę msza, w czasie mszy świętej bomba.
Ale właśnie pokój tych ludzi. Pokój niesamowity tych ludzi. Owszem, tam są inne problemy. To jest takie miejsce, panie redaktorze, gdzie po latach pracy różnego typu, a od roku przecież jeżdżenia po różnym świecie, mnie ścisnęło coś w gardle, więc naprawdę to są sytuacje trudne, kiedy proboszcz pyta się mnie, czy musi kupować cukierki za przekazaną ofiarę, bo on by wolał, żeby dzieci miały dwa posiłki w Boże Narodzenie. To wtedy człowiekowi trochę tak ściska w gardle i patrzy się na to wszystko inaczej. Ale właśnie pełno pokoju. To, że oni właśnie, o, w, po Eucharystii z kaplicy są wynoszone ławki, żeby zrobić miejsce dla studentów, żeby się uczyli, bo wszędzie jest zimno i nie ma prądu. Więc Kościół jest miejscem, w którym się oni uczą, ale mają tylko czas do określonej godziny, bo kiedy dzieci wrócą ze szkoły, nie wszystkich stać na szkołę prywatną, ta szkoła oficjalna uczy, ale indoktrynuje, niczego nie uczy tak naprawdę, nawet matematyki, fizyki, więc mają takie swoje, nazwijmy to, komplety, kursy, no takie dokształcanie, douczki.
Tak. Do uczki, jak to się mówiło w moim dzieciństwie. Mhm.
I oni przychodzą wtedy na to. Patrzy się człowiek na to jednak z większą, bardziej taką no, optymistycznym podejściem. Byłem na ich e, wigilijnych tych targach. No nie, niesamowita bieda, bo to widać no, po rzeczach, które są oferowane. Ale pokój, śpiewanie, chóry, które tworzą. W Aleppo uczestniczyliśmy w takim śpiewaniu chóru z, e, także są i muzułmanie w tym śpiewają, w tym centrum kulturalnym. Więc żeby nie było żadnej dyskusji, śpiewają wszyscy do re mi i tak dalej na różne melodie. Ale ładne, pokazujące, że można znaleźć jakąś drogę.
Mówił już ojciec o papieżu Leonie. Ja muszę powiedzieć, że kilka tygodni temu byłem na czwartym forum katoliczek i katolików. No, takie bardzo progresywne skrzydło kościoła synodalnego, ale odwiedził w tym roku kardynał Grzegorz Ryś, który między innymi napomknął, no oczywiście nie może mówić wiele, bo wiadomo, konklawe jest otoczone tajemnicą, ale tak napomknął o swoim udziale w konklawe i uderzyły mnie dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że kardynał Ryś rzeczywiście opowiadał o tym, że, na, że przed konklawę senior, kardynał senior wygłosił ponadgodzinną mowę. <laughs> No to, i tak sobie myślę, potulni ci kardynałowie cichutko siedzą i przez półtorej godziny słuchają jednego ze swoich, a to wiadomo, najtrudniej z kolegi słuchać, to, to wiadoma sprawa. I mówił przede wszystkim o no, soborze z trzysta dwudziestego piątego roku, Sobór Nicejski, który ustawił podstawy naszej wiary i o tym, kim jest, kim jest dla niego, czyli tego kardynała seniora Jezus. No i wszyscy grzecznie słuchają. A następnie Grzegorz Ryś, to jest punkt drugi mego zaskoczenia, mówi, godzinkę mówił, z tego za czterdzieści minut mówi o Jezusie Chrystusie. No jak to? A gdzie, a, a gdzie o problemach naszej ojczyzny? A gdzie o problemach z gender? A gdzie o problemach z adopcji dzieci przez pary jednopłciowe? A gdzie kryzys cywilizacji? A gdzie totalny upadek wszystkiego? Jest o Jezusie i potem jest kropka.
No a o czym ma być innego?
No właśnie o całym szeregu rzeczy, o których zwykle mówią <laughs> hierarchowie Kościoła, kiedy tylko dorwą się do słuchaczy, prawda? Kryzys cywilizacji, tęczowa zaraza, Bitwa Warszawska, którą trzeba znowu wygrać i tak dalej. To, to, to słyszymy dość często. I myślę sobie, to było takie ozdrowieńcze dla mnie, że przychodzi hierarcha i po prostu mówi o Jezusie. Przy czym nie chodzi o to, czy ja jestem wierzący, czy nie. Chodzi o to, że moim zdaniem każdemu na świecie dobrze robi, jak ktoś nagle mówi o kwestiach związanych z tym, jak żyć i o takiej postaci, bo dla jednych to będzie Bóg, a dla drugich nie, prawda? Ale takiej postaci, która no, ogromną, ogromny wpływ miała na naszą kulturę tak, życia codziennego, to jest bardzo pouczające. <laughs> Może by to było światełko w tunelu dla Kościoła, może więcej o Jezusie, mniej o zagrożeniu płynącym w migracji niekontrolowanej.
Ja myślę, że musimy zawsze pamiętać, że mamy być głosicielami dobrej nowiny. Ja się na tym staram skupić. Księdza kardynała Rysia poznałem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, czwartym roku. To już dość dawno. Tak. Poznali go na obozie dla dzieci upośledzonych, bo on tam był jako opiekun, ja także. A w tej chwili wiem, że tym, co go zainteresowało, było to, że w mojej podróży do Syrii towarzyszył mi jego dyrektor Caritas.
Mhm.
Ponieważ ma swoje plany, swoje projekty, miał wtedy jeszcze jako arcybiskup metropolita łódzki dotyczące Bliskiego Wschodu. Myślę, że to jest właśnie skupienie się na tym, co dobre, co łączy, o czym nikt za bardzo nie za-, może zakwestionować, co się łączy na pewno z misją naszą jako chrześcijan, co się łączy z pobytem, miłością wobec drugiego człowieka i myślę, że to jest odpowiedź. Mam głosić dobrą nowinę. A dobra nowina to także pokazywanie tego, co jest piękne i dobre w tym świecie, który nas otacza, mimo wszystkich rzeczy, które nas przytłaczają.
Może jednak jest tak, że <clears throat> po prostu my, jako ci słuchacze kazań, czy konferencji, czy wypowiedzi, w istocie rzeczy myślimy sobie w ten sposób, no to jest ta obowiązkowa jazda o Jezusie, ale teraz będzie wreszcie o czymś ciekawym. Niekontrolowana imigracja <laughs> albo zagrożenie dla naszej cywilizacji płynące z jakiegoś przedmiotu w szkole nowego. No i wreszcie zaczyna się ta, ta część ciekawa. Może my wymuszamy na... Ja pytam księdza dlatego, że ksiądz ma bardzo specyficzną sytuację, mając zakorzenienie po prostu tam, gdzie chrześcijaństwo oznacza narażanie życia. Zatem może z pewnego dystansu pozierać na to, co wydaje mi się, albo słusznie albo nie, występuje w Polsce. Także, że Kościół trochę nam, wielu, wielu z nas, nie wszystkim przecież, zapewnia taki rodzaj, zapewnia taki rodzaj konferencji na tematy społeczno-polityczne, które nas naprawdę interesują.
Nie da się od, odłączyć wiary od kwestii społecznych. My w tej chwili zbieramy podpisy pod petycją do Narodów Zjednoczonych, aby przypomnieć, że wszystkie państwa, które stworzą Narody Zjednoczone, podpisały w osiemnastym punkcie prawo do wyznawania swojej wiary nie tylko w sposób prywatny, ale i w przestrzeni publicznej. Więc trudno jest odciąć wiarę od przestrzeni publicznej. Tak mi się wydaje.
Mam świadomość tego, że jak jestem wśród swoich braci na Bliskim Wschodzie, czy jestem w Betlejem, moje te rozmowy też dotyczą tego, w jaki sposób zapewnić funkcjonowanie szkoły, co zrobić, jakie centra, w których mogą się spotkać młodzi ludzie. To jest bardzo poważny problem. W jaki sposób można zorganizować też uśmiech, bo nie da się cały czas żyć na karabinach. Jeśli chcemy mieć tam chrześcijan, to musi być także miejsce, gdzie może chłopak pójść z dziewczyną, gdzie mogą siąść w kawiarni, gdzie nie muszą się patrzeć, czy ktoś na nich nie strzela, nie patrzy się źle. Takie rzeczy też powstają i to też przy pomocy Kościoła w potrzebie, no bo po prostu mamy świadomość, że tak wygląda życie. I mi się wydaje, że właśnie skupienie się na tym pozytywnym elemencie, co nie znaczy, że nie widać negatywnych. Pan mówił o migracji. Oni też mówią o migracji, która spowodowała, że młodych ludzi nie ma w tym kraju.
No tak, tak. A myśli ksiądz, że wrócą? Niektórzy, czy część, większość?
Nie wiem. Mówię uczciwie, nie wiem. Są argumenty, które mówią, że mogą wrócić i są argumenty, które mówią, że nie mogą wrócić. Argumenty, które mówią, że mogą wrócić, mogą się zdarzyć z naszą cywilizacją na Zachodzie. I to wcale nie będzie pozytywna ocena naszej cywilizacji.
Mhm.
Ale z drugiej strony mam świadomość, że kiedy pojawią się dzieci, dzieci pójdą do szkoły, to powrót jest praktycznie niemożliwy. I to mam po prostu tego, dlatego mam mieszane uczucia.
No tak.
Nie wiem. Po prostu nie wiem. Nie bawię się w proroka z fusów.
Czy nie byłoby roztropne, gdybyśmy to my przyjęli imigrantów z Syrii? Wiem, że są tacy, tylko to jest bardzo, są to bardzo rozproszone jednostki praktycznie. Jaką grupę? Wiem, że w Polsce występuje teraz taka trochę migrantofobia, ale z nastrojami społecznymi jest tak, że one falują. Jak człowiek zobaczy z bliska, z bliska tego migranta, no to zazwyczaj, zazwyczaj się okazuje, że jego wyobrażenie migranta, który przyjechał specjalnie z Kolumbii po to, aby kogoś zaatakować w Sopocie, czy, czy coś w tym stylu, no pierzcha, prawda? Ludzie w większości są ludźmi i to dotyczy, tym bardziej dotyczy to chrześcijan Syrii.
Wie pan się, jak się skończyło przyjęcie przez Polskę rodzin syryjskich w czasie tego wielkiego kryzysu migracyjnego?
Mhm.
Wszyscy uciekli z Polski. Nie, nie, nie twierdzili, że są prześladowani, żebyśmy się zawsze zrozumieli. Nie wstrzymali zderzenia z kulturą. Ja z dwoma z tymi rodzinami rozmawiałem. Ja mam, jestem dyrektorem sekcji polskiej Pomocy Kościołowi w Potrzebie od roku, ale z uwagi na to, że zajmuję się patrologią orientalną, przebywałem w Libanie, miałem z nimi kontakt, wcześniej jeszcze moja pomoc dla e, dzieła dla Orientu, to, to wszystko spowodowało, że miałem cały czas z nimi kontakt i też miałem kontakt z tymi rodzinami. To jest czasem problem tego, że u nas w sklepach nie było labne.
To ksiądz też rozjaśni, prawda? Nasz.
To jest rodzaj ichniejszego sera, serko jogurtu, że nie mogli znaleźć odpowiedniej ilości pietruszki, żeby zrobić swoją tabulę. Że kobieta nie wiedziała, jak gotować w tym miejscu, bo to zupełnie inny kraj, że przy powitaniach nie za bardzo się czuli w tym dobrze. To są problemy, z którymi zetknęli się Polacy, kiedy wyjeżdżali na emigrację, kiedy się otwarła tak. możliwość. I to są czasami tak duże problemy, że ludzie wracają albo uciekają, bo to nie jest ich miejsce. To nie jest takie proste zmienić kulturę. Poza tym pan mówił o redaktor o problemach na Bliskim Wschodzie. Myślę, że kiedy chrześcijan nie będzie, będą jeszcze większe. Dziś problemy Syrii to nie jest kwestia dotycząca wobec chrześcijan. Ona jest, jest obecna, ale to jest przede wszystkim próba rewanżu ze strony sunnitów na alawitach i druzach. A elementem stabilizującym tam na południu, gdzie się toczą największe problemy,
No to są też takie dwie starożytne dość religie, mające długie korzenie i oparte na grupach etnicznie różnych, prawda? I
to też są muzułmanie, proszę wziąć pod uwagę.
no właśnie to, to ich stawia w gorszym świetle, bo są muzułmanie, ale tacy niedobrzy, tacy, którzy czegoś nie pojęli albo dodali coś od siebie, a to w takim tradycyjnym, czy powiedziałem takim mainstreamowym nawet islamie, dodawanie czegoś od siebie jest, no, jest bardzo złe, prawda?
Alawici i druzowie też są. I tam się, jest, w tym momencie tam trwają bardzo duże problemy. W Damaszku w tej chwili problem są ucieczki z południa. A paradoksalnie rzecz biorąc, wszędzie tam, gdzie się pojawiała mniejszość chrześcijańska, ona była takim elementem stabilizującym. Więc nie jestem zwolennikiem migracji. Chcę, żeby każdy mógł żyć w swoim własnym miejscu i nie uważam, że ona jest rozwiązaniem. Co nie znaczy, że nie są sytuacje, w których sam mówię, że tak trzeba pomóc, ale z drugiej strony mam trochę może złe podejście lat osiemdziesiątych, to czas, kiedy dorastałem i znam motywację wielu moich kolegów, którzy uciekali i ona nie była ani narodowa, ani wyzwoleńcza, ona była biznesowa.
No tak, no inny styl życia, yy, tak. Pan.
Ja śmieję się, że najwięcej do obalenia komunizmu w Polsce przyczynił się serial Dynastia. Wszystkim się wydawało, że będą obsługiwani jak Carringtonowie.
Ja z kolei w takim filuternym pozostając kadrze, to zawsze mówię, że, że najwięcej zawdzięczał komunizm Edwardowi Gierkowi, bo on zezwolił na wyjazdy zarobkowe do Szwecji, do Niemiec, do Danii. No jak ludzie zaczęli wracać z tej Szwecji, okazało się, że kapitalizm, no jakby to powiedzieć, nie jest taki straszny, jak go malują, tylko jest właśnie w Szwecji takie, takim socjalizmem, tylko że demokratycznym, można mieć przy tym przedsiębiorstwo. Jak człowiek się koniecznie uprze, to może być nawet prywatne przedsiębiorstwo. I, no i to jednak strasznie zdruzgotało wizerunek komunizmu w oczach Polaków, nie? Że to jednak jest siermierzne.
A ja mówię takie, może by się wydawało w filmie, one dawały wyobrażenie, które nie jest prawdziwe. Myślę, że oni mają często też takie wyobrażenie. I to jest też problem dotyczący tej emigracji.
Że ta Europa to jest takie miejsce, gdzie się wszystko ma.
A teraz jest zderzenie z rzeczywistością, a ono rodzi frustrację i to wcale nie jest najlepsze rozwiązanie.
Hmm. To jakie jest dobre, zastanawiam się, bo w Europie od czasu do czasu ktoś buńczucznie mówi, no to nie przyjmujmy migrantów, tylko po prostu stwórzmy im taki rodzaj, no najpierw jakąś wyspę, nie? <laughs> Tak jak taki jakiś Madagaskar, tutaj cudzysłów, żeby tam imigrantów osadzać, jak nie chcą mieszkać u siebie, no to nie, niech sobie tam gdzieś mieszkają, ale w, w domyśle, w zamkniętym terytorium, z którego trudno jest uciec, bo jakby uciekli, to by przyjechali do Francji, Włoch czy, czy Polski. No, ani rozwiązanie takie, że udajemy, że nigdy nie będzie żadnej migracji, bo to jest coś bardzo ludzkiego, ani rozwiązanie takie, że otoczymy płotem wiele państw <laughs> na świecie i to będzie płot prawdziwy, nie? Ani tego, że u siebie zbudujemy najlepsze fortyfikacje na świecie, nie wydaje się przyszłościowe, zwłaszcza w, na kontynencie, który ma kłopot z rodzeniem własnych dzieci, prawda?
Znaczy, w, ja nie jestem politologiem. Proszę wziąć pod uwagę, że moje,
Nie, ja, ja pytam o serce, nie, nie o analizę rozumową, prawda?
ja, moje wrażenie jest takie, że dużo problemów, które są dzisiaj na Bliskim Wschodzie, wywołała błędna polityka wobec Palestyńczyków w te obozy. Stworzenie miejsc, w których ludzie mogą żyć, egzystować, tak, trzecie, czwarte pokolenie, bez żadnej przyszłości, pokolenie, w którym nie widać możliwości rozwoju, ani jakiegoś normalnego założenia rodziny.
Tymczasowo, nieustannie.
To wszystko jest de facto jedynym normalnym, stabilnym miejscem zarobkowania, to są bojówki <laughs> islamskie.
A.
To spowodowało w dużym stopniu, że ten agresywna wersja islamu nam się rozprzestrzeniła. Więc te wszystkie rzeczy, o których mówił pan redaktor, mam wrażenie, że są też takimi rzeczami, które na dziś odsuwają problem, ale problem nie leży tam. Problem leży w naszym podejściu do świata. Problem leży, no brzmi to znowu tak, pan redaktor mówił, że jest aż zmęczony tym, w konsumpcjonizmie, który jest, który powoduje, że dla nas najważniejszą rzeczą jest święty spokój i to, żeby używać tego, co mamy.
Proszę księdza, wszedłem ostatnio do popularnego w Warszawie lokalu z kawą i kiedy poprosiłem, poprosiłem o kawę, pani władczym ruchem pokazała tablicę czternaście rodzajów kawy. Kawy, czternaście. No to niedługo będzie tak, że człowiek wejdzie do knajpy, poprosi o bigos i tam dostanie całą listę pytań dodatkowych, czy, czy bigos z takim mięsem, czy takim, może bezmięsny, z żurawiną, ze śliwkami. To niby dobrze, prawda, bo poszerza zakres naszej wolności, ale w fałszywy sposób, bo to jest cały czas wolność wiewiórki, która po prostu może szybciej albo wolniej biegać w kółku.
A poza tym prawda jest taka, że jak mam za dużo możliwości do wyboru, to nie mam żadnego, bo ja nie wiem, co to jest. Tak. To jest brutalne, ale Mój ojciec duchowny, nieżyjący, zawsze mówił, że są tylko trzy rzeczy na świecie boskie nieskończone: wiara Bogu, ufność Bogu i miłość do Niego, a wszystko inne wymaga umiaru.
A propos ojców duchownych, no, skończmy jednak <clears throat> może apologetyką Grzegorza Rysia, czyli, bo jego ingres dla, dla ludzi spoza Kościoła katolickiego to prawdę mówiąc nie jest całkiem jasne, dlaczego ktoś w Łodzi jest jakby mniej ważny niż, niż w Krakowie. Cały czas jest przecież arcybiskupem, cały czas jest przecież kardynałem, prawda? Ale rzeczywiście w takiej nieformalnej hierarchii Kościoła w każdym zresztą znanym mi świecie są takie stolice duchowe, przy których no po prostu człowiek wie, że o co chodzi. Kraków. To jest lepsze nawet niż Gniezno, a skąd, skąd wszyscy jesteśmy, <laughs> prawda? I czy to jest rodzaj... Czy, czy to ze strony Kościoła jest taki jednak rodzaj gest pod tytułem światłego człowieka, który nie przemawia takim językiem często spotykanym w kazaniach, tylko tym <laughs> rzadziej spotykanym, dotyczącym kwestii wiary, dobrej nowiny, jakby ksiądz powiedział. Czy to jest taki gest w stronę wiernych, czy to tak wyszło z układanki takiej, że awansuje kardynał, bo musi?
Nie wiem, jest mi to trudno na to odpowiedzieć, dlatego że po prostu...
Ale cieszy się ksiądz, że doszło, doszło do tego ingresu? Że, że, że kardynał Ryś jest w Krakowie, że jest teraz taką latarnią morską?
A nie odpowiedziałem, kiedy mówiłem, że pracowałem z nim przy pomocy. Ja jestem w tym momencie odpowiedzialny za organizowanie pomocy kościołom zagrożonym i mam świadomość, że mój ordynariusz, od którego wiele zależy, jest człowiekiem, który sam będąc w Łodzi w to się zaangażował, otworzył Domus Orientalis, pomagał tam na miejscu w Lublinie. No to pewnie, że się cieszę, bo wiem, że przynajmniej jest to ktoś, który rozumie te problemy. Nie wiem, czy to jest odpowiedź dla pana redaktora.
W mądrej głowie dość dwie słowie. <clears throat> Odpowiedź była bardzo dobra. Pozostaje nam zatem zakończyć ten program w taki sposób, z nadzieją, jak to zawsze, wierzącym szczęść Boże, niewierzącym, prawdę mówiąc, też mam do powiedzenia szczęść Boże, bo przecież to nie może zaszkodzić. Pan Bóg jest źródłem dobra, solidarności i różnych innych pięknych słów, a nawet gdyby nie był tym źródłem, tylko to źródło jest zupełnie gdzie indziej, no to wiecie Państwo, od źródeł głowa nie boli. Wesołych, dobrych, pogodnych świąt, aby ludzie byli dla nas życzliwi, a my dla ludzi, co jest często <laughs> bardzo trudne, ale warto się postarać. Proszę księdza, jeszcze jakieś słowo Boże na koniec.
Tak, ja życzę pokoju. Pokoju, który płynie z tego, że człowiek ma zna swoje miejsce. Pokoju, który daje przebaczenie, bo przecież siadając do stołu wigilijnego, jeśli mamy rzeczywiście być w pełni ze sobą, to musimy umieć sobie przebaczyć. Nie ma, nie da się budować wspólnoty jakiejkolwiek, czy to będzie rodzinna, sportowa, bez umiejętności wybaczenia. Chrystus przychodzi, aby przebaczyć, aby nauczyć nas tego przebaczenia, tej radości, tego pokoju. Życzę wszystkim, którzy nas słuchają.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.